Pilne! Właśnie wydarzyło się coś strasznego w Stanach Zjednoczonych i świat jest w szoku.
Coś dziwnego dzieje się w sercu Ameryki. W całej Arizonie i Kansas świadkowie uchwycili świetliste kule ognia unoszące się na nieruchomym, bezchmurnym niebie. Każda z nich, wielkości piłki do koszykówki, wisi cicho nad ziemią i porusza się, jakby była żywa. Filmy pokazują, jak opadają na ziemię, wirują, a następnie znikają bez dźwięku i śladu. Ludzie zatrzymują samochody, żeby to obserwować, patrząc z zachwytem. Porusza się, jakby miało własną wolę, powiedział jeden z mężczyzn. Podekscytowany, świadomy, prawie tak, jakby nas obserwowało. Naukowcy pospieszyli z wyjaśnieniem tego zjawiska jako pioruna kulistego, rzadkiego wyładowania plazmy spowodowanego potężnym polem elektrycznym. Ale ich teoria została odrzucona. Nie było burzy, nie było grzmotu, nie było nawet deszczu. Nocne powietrze było spokojne, niebo czyste. Coś płonęło, ale to nie była pogoda. Dla wierzących to znaczenie jest starożytne. Księga Wyjścia, rozdział 19, werset 18, mówi, że góry zadrżały, a Pan zstąpił w ogniu. W Biblii ogień bez burzy zawsze oznacza nawiedzenie przez Boga, znak, że niebo działa nie według ludzkiego planu, ale na własnej władzy. Ogień, który wisi, nie trawiąc, który pojawia się niespodziewanie, jest językiem obecności Boga. A co jeśli to nie nauka, ale wezwanie? Ogień, który kiedyś spadł na Sodomę, może teraz tańczyć nad ziemią, która zapomniała o swoim Stwórcy. Ogień na stojącym niebie to sąd bez grzmotu, miłosierdzie bez deszczu. Kiedy nawet powietrze zaczyna płonąć, oznacza to, że niebo znów przemówiło. A kiedy niebo mówi przez ogień, nie prosi o pozwolenie, ale żąda skruchy. Każda iskra może być wiadomością zapisaną światłem, ostrzeżeniem przed burzą, światłem przed trąbą. Kiedy powietrze jest gorące bez deszczu, niebo szepcze prawdę. Sąd się rozpoczął. Jeśli ogień na niebie był szeptem nieba, to, co wydarzyło się później, było odpowiedzią ziemi. W głębinach pustyni Nevada koparki natrafiły na coś, co rzucało wyzwanie zarówno historii, jak i logice. Gigantyczne metalowe ostrze o długości prawie 6 metrów, ukryte pod warstwami skał i piasku. W pobliżu stał zapieczętowany gliniany dzban, doskonale zachowany, jakby czekał na ten właśnie moment, by zostać odnalezionym. Pierwsze osoby, które to zobaczył, i prawie oniemiały. Zostało wykute do rytuału, nie do wojny, powiedział jeden z pracowników. Hebrajskie i fenickie symbole mówią, że kiedy ogień spotka niebo, miecz znów się wzniesie. Słowa brzmiały proroczo, niemal jak żywe. Naukowcy pospieszyli, by to zbadać, a to, co odkryli, tylko pogłębiło tajemnicę. Metal zawierał iryd, rzadki pierwiastek występujący głównie w meteorytach, co oznacza, że prawdopodobnie nie pochodził z Ziemi. Ziemia wokół 1900 Wibrowała energią magnetyczną, a kompasy wirowały szaleńczo, gdy tylko się zbliżały. Instrumenty rejestrowały pulsujące pola elektromagnetyczne jak bicie serca samej Ziemi. Eksperci proponowali wiele teorii. Zaginiona cywilizacja, oszustwo, starożytny relikt rytualny. Ale dla wielu to nie jest tylko historia. To znak. Biblia mówi jasno o mieczu Boga. Księga Rodzaju, rozdział 3, werset 24, mówi, że postawił cheruby z płonącymi mieczami, aby strzegły drogi. A Apokalipsa, rozdział 19, werset 15, ogłasza, że z jego ust wychodził ostry miecz, którym miał uderzyć narody. Dla wierzących odkrycie to niesie ciężar tych wersetów. Zakopany miecz reprezentuje słowo Boga wstrzymane do wyznaczonej godziny. Jego wzniesienie się z ziemi nie jest wezwaniem do przemocy, ale wezwaniem do przebudzenia. Przypomnieniem, że prawda, jakkolwiek głęboko pogrzebana przez ludzi, nigdy nie może pozostać ukryta na zawsze. Jeśli niebo płonie, a ziemia ujawnia teraz swoją tajną broń, to samo stworzenie może ogłaszać, że godzina prawdy jest bliska. Jeśli miecz wyłaniający się z pustyni był głosem Matki Ziemi, to, co nastąpiło potem, było znakiem nieba. W październiku 2025 roku dwie komety, jasny niebiesko-biały łabędź i błyszcząca szmaragdowo-zielona cytryna, pojawiły się na nocnym niebie Ameryki. Astronomowie przewidzieli dwa oddzielne ślady światła w przestrzeni, ale stało się coś niezwykłego. Ich ścieżki przecięły się idealnie na niebie nad geograficznym centrum Stanów Zjednoczonych, rysując błyszczący X na niebie, świetlisty krzyż światła rozciągający się od Kansas po Maine. Ludzie wychodzili cicho ze swoich domów, patrząc w niebo. Niektórzy płakali, inni się modlili. To było tak, jakby niebo narysowało krzyż nad tym krajem. Relacjonowa. Świadek. Kamery i teleskopy na całym świecie uchwyciły ten sam spektakularny obraz. Dwie jasne komety spotykające się w ciemności, świecące jaśniej niż jakakolwiek gwiazda wokół. Astronomowie nazywają to zbiegiem okoliczności, rzadką koniunkcją orbitalną, która zdarza się mniej więcej raz na 1300 lat. Ale nawet oni przyznają, że ten moment jest dziwny. Dla wierzących to nie przypadek, to wiadomość starożytna i święta. Biblia mówi o takich cudach. Apokalipsa, rozdział 8, werset 10 mówi, że wielka gwiazda spadła z nieba, płonąc jak pochodnia. Ale tutaj krzyżują się nie jedna, a dwie gwiazdy. Kolory tradycyjnie kojarzone z żydowskim miłosierdziem i czystością. Razem tworzą to, co wielu nazywa teraz Krzyżem Przymierza. Dla wiernych jest to pismo nieba, Bóg podpisujący swoje imię na niebiosach nad Ameryką. Kolor komety nie jest przypadkowy. Odzwierciedla łaskę i sąd je Jedność i oddzielenie, nadzieję i ostrzeżenie. Kiedy błyszczący X zaczął znikać, ci, którzy obserwowali, poczuli dziwny spokój, jakby samo powietrze zatrzymało się, by posłuchać. Niektórzy mówili, że czuli pokój, inni czuli niezachwiany strach, a potem pojawiło się zrozumienie. Kiedy gwiazdy wyznaczyły drogę krzyża, miłosierdzie pozostało. Kiedy się rozdzieliły, nastąpił sąd. Tylko na jedną noc niebo i ziemia stały się jednością, a niebo stało się żywym pismem, krzyżem zawieszonym w ciemności, ogłaszającym, że łaska wciąż okrywa ziemię, ale nie na zawsze. Po ogniu na niebie i krzyżu wśród gwiazd uwaga zwróciła się na ziemię, gdzie kształtowała się nowa tajemnica. Na pustyni Mojave zdjęcia satelitarne zaczęły ujawniać coś niezwykłego. Tysiące idealnych kręgów wyrytych w ziemi. Każdy krąg był martwy w środku, otoczony bardziej wytrzymałymi trawami ułożonymi z niemal matematyczną precyzją. Góry pustynia wyglądała jak arkusz pergaminu naznaczony boskim geometrycznym cyrklem, zbyt doskonałym, by był przypadkowy. Naukowcy pospieszyli z wyjaśnieniami. Może to termity, mówili niektórzy, albo susza, albo uprawy. Ale te teorie runęły, gdy podobne kształty pojawiły się na kontynentach, na pustyni Namib w Afryce, w australijskim buszu, a nawet słabe odbicia na suchych równinach Nevady. Żadna maszyna ich nie zrobiła. Żaden człowiek ich nie a planował. Sama ziemia wydaje się rozciągać. Dla oka wiary obraz jest nieomylny. Te kręgi nie są zadrapaniami. To znaki odciśnięte w pyle jak odciski nieba. Dowód na to, że stworzenie wciąż słucha swojego Stwórcy. Planeta nosi to, co prorocy opisali kiedyś jako odciski palców Boga. Biblia mówi o takich znakach. Jeremiasz, rozdział 25, werset 32, mówi, że wielka wichura powstanie z najdalszych krańców ziemi. Wiatr kształtuje piasek. Piasek tworzy krąg, a krąg staje się granicą między świętym a potępionym. To tak jakby sama pustynia, od dawna milcząca, przypomniała sobie słowa wypowiedziane nad nią dawno temu. Każdy krąg zdaje się szeptać. Bóg ponownie wymierzył ziemię. To nie są przypadkowe blizny, ale przypomnienia. Wspomnienia świata, który wciąż jest posłuszny. W wysokich pustyniach Utah archeolodzy dokonali odkrycia, które wydaje się bardziej objawieniem niż historią. Pod warstwami bazaltu i piasku zakopany był czarny kamień. Jego powierzchnia gładka jak szkło, ale wygrawerowana dwoma hebrajskimi słowami: sąd i miłosierdzie. Po zeskanowaniu światłem podczerwonym napisy świeciły słabo srebrzyście, jakby same litery były żywe, płonąc z wnętrza kamienia. Po drugiej stronie kraju, na mglistych szczytach Appalachów, wędrowcy natknęli się na coś równie tajemniczego. Granitowy filar wyrastający z ziemi, wyrzeźbiony z pojedynczym, wszystkowidzącym okiem, otoczony hebrajskimi cyframi, układającymi się w słowa Obserwować, strzec. Miejscowi nazywają to strażnicą wschodu, cichy wartownik spoglądający na dolinę poniżej. Biblia daje ramy dla takiego znaku. Druga Księga Kronik, rozdział 16, werset 9, mówi, że oczy Pana przebiegają całą ziemię, aby wzmocnić tych, których serca są całkowicie oddane Jemu. Te kamienie, jeden wyrzeźbiony z sądem i miłosierdziem, drugi z okiem czujności, wydają się echem odbijać ten werset w doskonałej harmonii. Dla proroczych oczu przesłanie jest nieomylne. Skały ogłaszają, że Bóg patrzy. Kiedy ludzcy prorocy milczą, geologia staje się Ewangelią. Sama ziemia staje się jego świadkiem, przypominając nam, że niebo wciąż widzi, niebo wciąż mierzy, niebo wciąż strzeże. Razem te pomniki przemawiają przez kontynent, głosząc sprawiedliwość łagodzoną miłosierdziem i świadcząc, że strażnik nigdy nie mruży oczu. Niewiele miejsc na ziemi budzi większą tajemnicę niż Wielki Kanion, ta ogromna blizna czasu wyrzeźbiona przez wodę i wiatr. Ale to, co zespół odkrywców znalazł niedawno w głębi strefy zastrzeżonej, ożywiło pytania od dawna pogrzebane w pyle legendy. Ukryte za warstwami zapieczętowanej skały i zawalonymi przejściami, znaleźli sieć podziemnych komnat, świątyń wyrzeźbionych bezpośrednio w ścianach Kanionu. Wewnątrz znajdowały się hebrajskie i egipskie inskrypcje, kamienne menory i zużyty posąg przypominający anioła stróża lub cheruba, ze skrzydłami złożonymi tak, jakby chronił coś świętego. Kiedy odkrycie dotarło do władz, obszar szybko uznano za zamknięty. Nastąpiło krótkie oświadczenie rządu, zamknięte z powodu oceny bezpieczeństwa. Jednak miejscowi szeptali, że urzędnicy pieczętowali coś więcej niż niebezpieczeństwo. Ukrywali samą historię. Często znalezisko to echem odbija Ezechiela, rozdział 8, werset 3. Duch zaprowadził mnie do komnat pod Jerozolimą. Dla wierzących ten werset wydaje się teraz przerażająco dosłowny. Czy ten sam duch mógł poprowadzić czcicieli do wyrzeźbienia tych komnat po drugiej stronie świata? Czy przymierze zawarte na wschodzie mogło zostawić swój ślad na zachodzie? Proroczo znaczenie jest głębokie. Bóg ujawnia to, co zostało pogrzebane, nie po to, by zaspokoić ciekawość, ale by przypomnieć swojemu ludowi o przymierzu zapisanym w kamieniu, obietnicy zapieczętowanej pod narodami. Wielki Kanion, niegdyś ukształtowany przez wodę, teraz ujawnia to, czego woda nigdy nie mogła zmazać. Pamięć o starożytnym kulcie i buncie. Zaczęło się tuż po zachodzie słońca.
Złowroga poświata rozprzestrzeniająca się na horyzoncie gór skalistych w Colorado. W ciągu kilku minut całe pasmo górskie zostało skąpane w głębokim szkarłatnym świetle, tak jasnym, że kierowcy zatrzymywali się na autostradach, wierząc, że lasy płoną. Jednak nie było dymu ani płomieni, tylko ogromna czerwona poświata wisząca nad górami jak żywy welon. Przez prawie godzinę niebo płonęło kolorem, zanim zniknęło w ciemności. Naoczni świadkowie byli oszołomieni. Góry wyglądały jak ogień, ale nie było dymu, szepnęła kobieta z Boulder. Dla wiernych jednak znaczenie było nieomylne. Prorok Joel pisał kiedyś, że ukaże znaki na niebie i na ziemi. Krew, ogień i słupy dymu przed wielkim i strasznym dniem Pana. Joel, rozdział 2, wersety 30 i 31. Niebo nad Colorado zdaje się echem odbijać te starożytne słowa, malując góry w samych odcieniach proroctwa. Czerwień, która kiedyś symbolizowała odkupienie, powróciła teraz jako przypomnienie. Ten sam kolor, który spłynął z krzyża, teraz plami chmury. Ostrzeżenie, że miłosierdzie, choć głębokie, nie jest nieskończone. Dla niektórych było to piękno wykraczające poza rozsądek, dla innych był to ucieleśniony strach, ale dla tych o rozeznających sercach było to wezwanie do skruchy, do czci, do przebudzenia. Kiedy niebo staje się czerwone, to nie jest tylko światło załamujące się w pyle. To niebo trzymające lustro dla ziemi, pokazujące nam, kim się staliśmy. Znaki nie przychodzą już pojedynczo, przychodzą falami. W 1900 ciągu zaledwie kilku miesięcy Ameryka stanęła w obliczu ognia, wody, wiatru i drżącej ziemi. Od wybrzeża do wybrzeża same żywioły wydają się poruszać w rytmie, jak nuty pieśni ostrzegawczej napisanej przez niewidzialne ręce. Na zachodzie wściekłe pożary pochłonęły tysiące akrów w Kalifornii, zamieniając niegdyś zielone lasy w poczerniałe szkielety. W Teksasie katastrofalne powodzie pochłonęły całe dzielnice po rekordowych opadach deszczu. Dalej a południe huragany uderzały we Florydę jeden po drugim. W Nevadzie jeziora skurczyły się do równin popękanego pyłu pod wpływem bezlitosnej suszy. Potem nadeszły wstrząsy. Od lodowatego wybrzeża Alaski po spokojne równiny Oklahomy trzęsienia ziemi uderzały z niezwykłą częstotliwością. Biblia opisała to dawno temu. Apokalipsa, rozdział 7, werset 1, ogłasza, że widziałem czterech aniołów stojących na czterech krańcach ziemi, powstrzymują cych cztery wiatry, ogień, woda, wiatr i ziemia. Same siły stworzenia są narzędziami tych aniołów. Kiedy poruszają się zgodnie, nie jest to już przypadkowe, jest to zaaranżowane. Wzór, który teraz widzimy w Ameryce, idealnie pasuje do tego obrazu. Ogień na zachodzie, woda na południu, wiatr na wschodzie, trzęsienia ziemi na północy. Cztery krańce ziemi drżą razem, jakby czekały na boski rozkaz. Każdy żywioł niesie swoją własną wiadomość. Ogień Awi to, co zepsute. Woda oczyszcza to, co zostało zbezczeszczone. Wiatr ujawnia to, co było ukryte. Ziemia przypomina nam, że nawet grunt pod naszymi stopami nie należy do nas, ale do Stwórcy. Pewien pastor w Tennessee powiedział po prostu: kiedy cztery wiatry się zbiegają, proroctwo nie jest już metaforą, staje się pogodą. Te słowa rozbrzmiewają jak ostrzeżenie w całym narodzie. Każda katastrofa jest nutą w większej pieśni, wezwaniem do skruchy, niesionym przez głos stworzenia. Ziemia drży, ale nie bez rozkazu. Morza się podnoszą, ale nie bez pozwolenia. Z punktu widzenia nieba to nie są zbiegi okoliczności, to znaki. Te same żywioły, które kiedyś budowały życie, teraz krzyczą, by przypomnieć nam o swoim źródle. To tak, jakby sama ziemia, zmęczona buntem, wzywała swój lud, by przypomniał sobie, kto powołał ją do istnienia. Ogień parzy, woda zalewa, wiatry wyją, a ziemia drży nie po to, by to i niszczyć, ale by budzić. Po burzach, po ogniu, po tym jak sama ziemia zdawała się ryczeć, coś nieoczekiwanego zaczęło się dziać w Stanach Zjednoczonych. Pośród dymu i ciszy modlitwa zaczęła się wznosić. W spalonych dzielnicach i zalanych miastach ludzie gromadzili się, niektórzy płacząc, inni w milczeniu, wszyscy wyciągając ręce w górę. Kościoły przepełniły się nie rutynowym kultem, ale zdesperowanymi sercami. Obcy spotykali się w parkach, chwytając się za ręce bez słów. Na miejskich chodnikach młodzi ludzie klękali, a łzy spływały po popiele na ich twarzach. Bez sceny, bez kazań, tylko głosy wołające razem. Boże, uzdrów naszą ziemię. Pismo, które rozbrzmiewało w tym przebudzeniu, to druga Księga Kronik, rozdział 7, werset 14. Jeśli mój lud, który jest nazwany moim imieniem, ukorzy się i będzie się modlił i szukał mojego oblicza i odwróci się od swoich złych dróg, wtedy i wysłucham z nieba i przebaczę ich grzech i uzdrowię ich ziemię. Ta chwila wydawała się boska. To nie był zorganizowany ruch, to było spontaniczne przebudzenie. Takie, które nie zaczyna się na ambonach, ale w bólu. Ponad wszelkimi podziałami, rasą, klasą, wyznaniem, ludzie jednoczyli się w skrusze i współczuciu, a z każdą modlitwą coś się zmieniało. Serca od dawna stwardniałe spychy miękły. Sąsiedzi, którzy się ignorowali, zaczęli się troszczyć. Ruiny stały się ołtarzami. Popioły stały się świadectwami. Przez wieki prorocy głosili ten sam wzór. Przebudzenie zawsze rodzi się z ruin. Sąd łamie to, co musi zostać złamane, aby miłosierdzie mogło wejść. I teraz, na ziemi, która drżała pod gniewem i cudami, miłosierdzie zaczęło odbudowywać to, co sąd ujawnił. Pastor w Colorado powiedział po prostu: wstrząs nie był gniewem Boga, był jego zaproszeniem. Ta prawda rozprzestrzeniła się szybciej niż same katastrofy. Ludzie w końcu zrozumieli, że to, czego bali się jako kary, było w rzeczywistości wezwaniem do powrotu do domu. I tak, od wybrzeża do wybrzeża rozpoczęło się odrodzenie. Nie polityczne, nie kulturowe, ale duchowe. Naród niegdyś podzielony zaczął przypominać sobie swoją pierwszą miłość. Od nieba w górze do pyłu w dole każdy zakątek stworzenia przemawia. Ogień na niebie, gdzie nie ma miejsca na burzę. Kręgi na piasku oznaczaj on pustynię jak boskie odciski palców. Miecz zakopany w ziemi Nevady budzi się po epokach milczenia. Dwie komety krzyżują się nad narodem, tworząc niebiańskie przymierze. Pod Wielkim Kanionem świątynie szepczą z kamienia. Podczas gdy w Utah i w Apalaczach starożytne tablice i filary głoszą, że niebo wciąż widzi. Góry płoną na czerwono bez dymu, ogłaszając, że sąd się zbliża. Cztery żywioły poruszają się jak jeden. Pożary na zachodzie, powodzie na południu, huragany na wschodzie, trzęsienia ziemi na północy. Każdy z nich jest nutą w symfonii ostrzeżenia. A pośrodku tego wszystkiego złamany lud w końcu klęka. Z popiołów wyłania się odkupienie, z ruin przebudzenie. Ziemia drży, niebo rozkazuje, a ludzkość musi zdecydować, czy posłucha, czy zapadnie w milczenie. Ponieważ kiedy nawet kamienie zaczynają wołać, kiedy ogień tańczy bez burzy, kiedy komety tworzą krzyże na niebie, kiedy samo stworzenie świadczy, wybór staje się jasny. Okazać skruchę lub się zbuntować, słuchać lub zginąć. Niebo znów przemówiło, nie słowami, ale cudami. A ci, którzy mają oczy, by widzieć i uszy, by słyszeć, rozpoznają prawdę. Czas się kończy. Miłosierdzie wciąż trwa, ale nie na zawsze. Z głębin ziemi po niebiosa w górze wszystko woła tę samą wiadomość. On nadchodzi. Przygotujcie drogę.